Mm.
Mm.
Cześć, witajcie na naszym kanale w kolejnym vlogu.
Cześć! <laughs>
My wybieramy się na basen, do aquaparku, no bo w końcu są otwarte, Hania kocha wodę, więc tak, więc Hania niech sobie leci.
Mm, tak. A nie, Hania już chce lecieć, zobaczcie, ona już... Daj rączkę.
My wykorzystajmy ten czas i lećmy do aquaparku.
Mhm. Tak.
Słuchajcie, ale nie o aquaparku będzie dzisiejszy vlog. W dzisiejszym vlogu będzie się trochę działo. Jest y, y, niezwykła rocznica, jeśli można tak powiedzieć. Jest niezwykły problem w naszym mieście. Parę tematów będzie do poruszenia, także oglądajcie i bądźcie z nami.
<laughs> No właśnie. No, a my zaczynamy długi weekend w sumie. Wczoraj już właściwie zaczęliśmy.
Wczoraj zaczęliśmy długi weekend, tak. Y, długi weekend zac- zaczęliśmy i y, jak to powiedzieć, y, obchodzimy go stacjonarnie, nie pojechaliśmy nigdzie. Y, w tym vlogu dowiecie się, czemu nie pojechaliśmy, także oglądajcie. Ale mimo tego, że nigdzie nie pojechaliśmy, to y, staram się spędzać go aktywnie. Fakt faktem, wczoraj był tylko taki dzień, kiedy daliśmy sobie, zrobiliśmy sobie wolne.
Luz.
Urlop od YouTube'a i nie nagrywaliśmy niczego.
<laughs> Tak.
Także my zaczynamy z kamerą długi weekend dzisiaj, ale generalnie odpoczywam już od wczoraj.
Mhm. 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 Chodź. Ale ty jesteś grzeczna, Hanusiu. Czekamy w kolejce, tak? Kupimy bilet i pójdziemy szybciutko. Chodź, tu mam iść. Tu? Chodź. Chodź z mamusią. Chodź, uwaga. Chodź, tak cię wezmę. Chodź.
Cześć, my już po, ale ja chciałem wam powiedzieć, że ten wczorajszy dzień pauzy chyba dał mi się we znaki, bo poszedły, poszliśmy do tego aquaparku.
Wymęczeni, ale zadowoleni.
E, wiecie, wziąłem sobie kamerę, tylko wziąłem bez etui, bez etui wodoodpornego i ją zamoczyłem.
Osłony.
Mam nadzieję, że będzie działać i że nie pogrzebałem żywcem kamery w wodzie. No, także widać, że to mi się dało we znaki, nie? A wiecie, ja sobie w najlepsze wchodzę do wody, tam chciałem sobie nagrać Hanię na pamiątkę. I tak zanurzyłem tą kamerę i nagle patrzę, ej, nie ma etui, aha, tu jest auto.
No.
Sorry, Hania.
A Hania powiedziała, gdzie jest auto, nie? Pokazała. Nie. Nie, nie chcesz już jeszcze iść. Ale już sorry, baby. Jak tu jest gorąco w tym aucie. Ho, ho, ho. Kochani, z racji tego, że wielkimi krokami zbliża się Dzień Ojca, pokażę Wam w tym vlogu inspirację prezentową, choć tak naprawdę ten prezent sprawdzi się w każdej sytuacji, nie tylko z okazji Dnia Ojca, aby dzieci wyraziły swoją wdzięczność ojcu, ale także na wszelkiego rodzaju inne okazje. Będę miała także dla Was kod rabatowy, jeśli ktoś chciałby skorzystać, ale o tym za chwilę, bo zobaczcie, przyszła do nas fotoksiążka Printu w takim ładnym opakowaniu. Można je sobie dobrać dodatkowo i właściwie już mamy gotowy prezent do wręczenia.
Jak wiecie, jak oglądacie nas od dłuższego czasu, to wiecie, że my te fotoksiążki Printu bardzo e, lubimy. Robimy je dla siebie jako pamiątki, e, ale też e, zdarzało nam się, i to nierzadko, e, wręczać taką fotoksiążkę naszym najbliższym i ona zawsze wywo- wywoływała uśmiech na ich twarzy. E, kiedy dostawali tą fotoksiążkę, a później jak ją oglądali, e, to jeszcze się wzruszali, więc prezent jak najbardziej trafiony. Ja już rozpakowałam fotoksiążkę. Każdy moment jest dobry na celebrowanie wspomnień i to jest prawda. Tak się prezentuje ta nasza fotoksiążka, Najlepszy tata na świecie. E, oczywiście możecie na stronie internetowej printu kropka p l e, wybierać z różnorodnych szablonów, tam jest ich naprawdę mnóstwo, więc każdy znajdzie coś dla siebie. E, projektowanie fotoksiążki też jest bardzo proste, możecie użyć zdjęć z komputera, ale też nawet z telefonu, więc to jest naprawdę proste i łatwe. Zobaczcie, dla mojego super taty. Wybrałam taki szablon z różnymi podziękowaniami, sentencjami, napisami, więc myślę, że, że to naprawdę fajnie wygląda. Dobrałam oczywiście różne zdjęcia i skupiłam się najbardziej na zdjęciach Hani z Mateuszem. Tu akurat mamy wspólne zdjęcie, bo akurat był taki napis: rodzina to skarb, musimy pielęgnować nasze szczęście, więc zdecydowałam się na zdjęcie w trójkę, ale tak jak widzicie, to większość zdjęć <laughs> jest raczej tylko we dwoje, czyli Haneczka i tatuś, żeby miał taką, wiecie, fajną pamiątkę z okazji tego zbliżającego się Dnia Ojca. Kochani, i teraz najważniejsza informacja, czyli informacja o promocji. Macie aż minus trzydzieści pięć procent na takie e, fotoksiążki, fotoalbumy lub fotoplakaty, więc rozpiętość jest bardzo e, duża i pewnie każdy znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. Promocja dostępna jest e, pod linkiem w opisie filmu. E, Każdy ma swój dedykowany kod, e, który jest ważny e, przez siedem dni od momentu jego pobrania. No u nas już nie raz fotoksiążka sprawdziła się jako trafiony i fajny prezent, więc u Was pewnie też tak będzie.
Obiecałem wam na początku vloga, że opowiem wam o aferze śmieciowej, o kryzysie śmieciowym w naszym mieście, ale zanim wam o nim opowiem, to muszę wam najpierw coś pokazać. I powiem wam, że to chyba widok nie do pozazdroszczenia. Patrzcie tutaj.
Niezły bajzel, nie? Muszę stąd... O Boże. Musiałem odejść trochę dalej, bo po prostu smród jest nie do wytrzymania. Współczuję ludziom, którzy mieszkają w pobliżu tych śmietników, ale do rzeczy. Wiecie co, na przełomie maja i czerwca miała zmienić się firma, która wywozi odpady w mieście, w którym mieszkamy, czyli w Rudzie Śląskiej. To nie jest tajemnicą, gdzie mieszkamy. Tajemnicą też nie jest to, że w, w Rudzie Śląskiej stawka za wywóz odpadów jest jedną z największych w regionie, jest naprawdę spora. Jakość usług, jak widać, leży i kwiczy. I tak jak mówiłem, na przełomie maja i czerwca zmieniała się yy, firma, która wywozi odpady. Tylko to wszystko niestety się nie zazębiło, że na przykład, wiecie, trzydziestego pierwszego maja stara firma wzięła kosze i sayonara, a pierwszego czerwca nowa firma podstawiła kosze i jest wszystko git. Nie, to wszystko przesunęło się w czasie i doszło do sytuacji, które widzieliście za moimi plecami, które wam pokazałem, że po prostu śmieci nagromadziły się w niewyobrażalnych ilościach. Przy tej temperaturze, która obecnie panuje, one, bo no, co się z nimi dzieje, nawet nie chcę wiedzieć, ale smród jest tak niewyobrażalny, że nie da się wytrzymać. I jeszcze raz współczuję osobom, które mieszkają w pobliżu takich śmietników. Ja wam powiem szczerze, że na myśl mi przychodzi Rzym i Neapol, bo tam też była taka afera śmieciowa. W pewnym momencie ulice były po prostu zalane śmieciami i ja też widziałem zdjęcia na portalach społeczno- społecznościowych, jakie ludzie, którzy tu mieszkają, wrzucają, jak wyglądają śmietniki w tym mieście i yy, nie boję się określić tego takimi słowami, że Ruda Śląska to nie w śmieciach. Słuchajcie, jest dzisiaj czwartego czerwca, takie no przedpołudnie, właściwie późny poranek. Widzicie, co się dzieje? No mam nadzieję, że to jak najszybciej będzie posprzątane, bo nie wróżę przyszłości tym, <laughs> tym śmieciom. Nie wiem, co tam się wylęgnie, jak, ta te, jak te temperatury będą się utrzymywały. I nie wiem, jak przeżyją w, te, w tą pogodę ludzie, którzy mieszkają przy tych śmietnikach, bo otworzyć okna w pobliżu czegoś takiego to jest po prostu samobójstwo. Nie da się wytrzymać i liczę, że ten problem zostanie jak najszybciej rozwiązany. Chociaż już gdzieś mi tu mignęła śmieciarka, więc mam nadzieję, że to nawet dzisiaj wszystko wywiozą. No oby. Ale tak jak mówię, no chciałem wam pokazać i opowiedzieć o tym problemie. No nie dość, że człowiek ma najwyższe stawki za wywóz śmieci w regionie, to jeszcze spotyka go coś takiego. Całe szczęście my nie mieszkamy blisko śmietników i jesteśmy w stanie to przeżyć, ale yy, sytuacja jest generalnie nie do pozazdroszczenia, jeżeli chodzi o całe miasto, które wręcz utonęło w śmieciach. Yy, czemu do tego doszło? No nie wiem, no spodziewam się, że po prostu ktoś czegoś nie dopilnował, ktoś czegoś nie ogarnął i ta zmiana tych firm, które miały te śmieci wywozić, się po prostu odpowiednio nie zazębiła, no. Doszło do jakiegoś tam przesunięcia w czasie, ale konsekwencje ponoszą, jak widać, mieszkańcy, no. Oby to jak najszybciej zostało rozwiązane i te śmieci zostały wywiezione. Trzymajcie kciuki. Także widzicie, w Rudzie Śląskiej jak we Włoszech. Szkoda tylko, że pod kątem śmieciowym.
Chciałem jeszcze tylko dodać, że w ostatnim czasie, jak sobie nagrywam te vlogi, bardzo denerwują mnie takie sytuacje jak ta za moimi plecami. Czyli jakieś brzydkie napisy na murach. Jakby mi to przeszkadza, jak widzicie, widzę siebie w poglądzie, gadam z wami, a tu za plecami jakieś bohomazy. Jakoś strasznie mi to ostatnio zaczęło dokuczać, bo gdzie bym się nie obrócił, to, to jakieś mam takie tło niekorzystne. Bo chciałem wam w tych vlogach coś fajnego pokazywać, a tam jakieś, wiecie, przekleństwa na murach. To jest też taka rzecz, która mi ostatnio przeszkadza. Ach, krzaczory. Może dlatego, że jest jej dużo w naszym mieście. O. Niestety mury są mocno popisane, ale skupcie się tu na buźkach, a nie na tle i będzie git. Jedziemy na rower. O Boże, skwarnie miłosierne, ja wam powiem.
Na to ale czekaliśmy, Mati. Nie mów, że nie, bo przecież w tym roku to było coś strasznego.
Tak.
Chyba był to najgorszy maj od kilkunastu lat, nie?
Tak. Tak, narzekaliśmy, że jest zimno, także nie mam teraz zamiaru narzekać, że jest za ciepło.
Tak.
<laughs> Chciałem wam tylko powiedzieć, że e, wykrakałem. Śmieci zostały wywiezione i generalnie mam prze, przepotężny szacun dla, e, dla śmieciarzy, bo tak można nazwać chyba pracowników, którzy wywożą nasze śmieci, bo to wszystko zbierali rękami.
Mm.
Także generalnie szacun dla ludzi, którzy takie rzeczy wykonują dla, dla śmieciarzy.
No. Dla innych, no bo to, no.
Dla, dokładnie dla Tak, to są prace, które ktoś musi wykonywać, a one może nie do końca są dobrze opłacalne, ale szacun pełen.
Ktoś musi to wykonywać, nie?
No to
Dobra, jak to się robi? Aha!
puść!
Zobacz, Hanuś.
Spokojnie, Hanuś.
Już będzie, już roz... Dobra. Jest. Bucik! Zobacz, to na górę.
A bucik, tak.
I co? Tata ci zaraz da piłki do środka. Uda. A.
Uwaga!
Uwaga!
Raz, dwa, trzy.
Uuu!
Cześć. Sobotnie przedpołudnie, Hania śpi, a my się szykujemy. Szykujemy się, bo idziemy, tak jak wspominałem na początku, jest ważna rocznica, ważna uroczystość. Dzisiaj, dokładnie piątego czerwca, są urodziny mojego taty. Tylko to nie są takie zwyczajne urodziny, bo to są okrągłe urodziny. Mój tata dzisiaj kończy, słuchajcie, siedemdziesiąt lat. E, to jest powód do do dumy i do radości, bo dożyć takiego wieku, no to jest naprawdę coś, to jest wyczyn. I powiem wam szczerze, że tak sobie myślę, że sam chciałbym dożyć kiedyś takiego wieku. Wiecie, czasy są takie, że mm, coraz więcej stresu, ludzie coraz krócej żyją, też coraz więcej wypadków na przykład komunikacyjnych, no kiedyś tego nie było. Także ja taką mam chwilę refleksji i myślę sobie, że dożyć takiego wieku siedemdziesięciu lat to byłoby coś. No ja nawet nie jestem w połowie, w połowie tej drogi, którą na razie przebył mój tata, także oby mi się udało. I z tego miejsca, bo wiem, że tata będzie tego vloga oglądał, zaraz mu to pożyczę osobiście, ale życzę ci wszystkiego najlepszego i żebyś żył przynajmniej sto lat. Warto też podkreślić tutaj, że w maju urodziny ma, miała moja mama i to yy, jakby kobiet się o wiek nie pyta. I nie będę mówił tutaj, ile lat ma moja mama, ale powiem wam, że yy, wiek, którego dożyła, też yy, budzi podziw, także dużo zdrówka też i dla mamy, która w maju miała urodziny. Yy, mam nadzieję, że będziecie obydwoje żyli sto lat. Powiem wam jeszcze, że liczę, że ta, że te faktycznie życzenia zostaną wysłuchane, bo akurat w, w rodzinie od strony taty to ta długowieczność chyba jest wpisana w genach, bo mój dziadek, a ojciec taty, dożył dziewięćdziesięciu dwóch lat. Także dożyć takiego wieku jak mój dziadek, a tata mojego taty, no to już w ogóle. Także raz jeszcze wszystkiego najlepszego, kochani rodzice, i żyjcie nam sto lat.